Rolling around at the speed of sound. Got places to go, gotta follow my rainbow. Can't stick around, have to keep moving on. Guess what lies ahead? Only one way to find out. Must keep on moving ahead. No time for guessing, follow my plan instead. Trusting in what you can see. Take my lead, I'll set you free. Follow me, set me free. Trust me and we will escape from the city. I'll make it through. Follow me, set me free. Trust me and we will escape from the city. I'll make it through, prove it to you.
Halo! Siema, witajcie, z tej strony Sybion czternaście jedenaście i tak dalej, wasz kochany Sybion. Dobra, nieważne. Ym, zapraszam was na kolejny, matko, który to już odcinek Sonika, zaraz powiem. Odcinek ósmy, w którym to e, rozegramy dwie mapy City Escape. Kocham tą muzę, tą i z e, tej polepszonej części to są według mnie dwie najlepsze piosenki z Sonika. The speed of sound. No dobra, już nie. Jak, jak będę mieć kamerę, znaczy mam kamerę i nagrywam H D, ale jak będę mieć już spoko widzów, spoko, sporo troszeczkę widzów, to yy, będę nagrywać siebie, swoje, swoje wygłupy i tak dalej. A, prawie skoczyłem. Swoje wygłupy, tak jak na przykład teraz tańczyłem. W so... Nie, ja tam zaskoczyłem, dobra. W, so... w Sonika. <clears throat> O kolega mnie zaprosił. Zapewne do gry. Nie. Oho, świetnie. O, spauzowałem, matko, ale jestem kretynem, dobra. Pewnie będzie trochę mój głos do tyłu albo do przodu. Nie wiem, zobaczymy. Dobra, ja już nie śpiewam. Ale po prostu mam dzisiaj taki dzień, gardło mnie troszeczkę boli. I nie zebrałem. Już nie chciałem się wracać, mówię, dobra. O, deskorolka. Zarąbiście. Set me free. Ej, ej, ej. I straciłem deskorolkę. Ej, to było dobre. To było dobre. Follow me. Set me free.
To nie wiem co komentować. Przed chwilą zjadłem takiego wracając do takiego, no ale jakiegoś słodyczy może sobie zjem. Pierdzielę. Tamta ciężarówka, kurde, jedzie. Uuu! Zdążyłem. Jestem prosem. O tak, teraz lecimy! Dobra, nie mam co tak naprawdę komentować. No tak, Sonic jak Sonic, gra jak gra. No i co? Zdążyłem skoczyć. No i co? I co? A, wyrzuciłem go. Chociaż tyle. No, a tutaj nie ma oczywiście tych. Teraz, no, tak, jeszcze, no. Teraz chociaż przyszedłem. Śmiesznie wyszło. I teraz o, speeda. Próbuję speedować. Całe szczęście, że to jest koniec, uciekamy. Koniec, to koniec. Nie wiem, co ta ciężarówka miała, że nas całą mapę zajęła, nie? Ale to nie do mnie z tymi problemami, no wiecie jak to jest, nie? Perfect bonus, a. Nie wiem, dlaczego dostałem perfect bonusa, ale okej. Okay. Za best, że wszystko miałem najlepsze. Jak to ja. To całe najlepsze. No ciekawe, czy kolega wystartował tą grę? Nie. No i znowu to zatrzymałem, ale jestem idiotą matką. Nie wiecie co, ja to może tak przewinę kawalątek do przodu, ale tak dosłownie o jakieś dwie sekundeczki. Właśnie się zamieniłem w Sonika. Dobra, boom. Jestem o dwie sekundy do przodu. Ja to potrafię się w czasie, wiecie, tam. Jestem Alibaba i zmieniam się w czasie. Ready, go! Hmm. <clears throat> Rampa. Yeah! A tutaj skręcenie. Nigdy nie lubiłem tutaj skręcenia. A i dobra. Tak jest. Dobra, już. Nie śpiewam. Dzisiaj pozdrawiona, jestem trzech. Po niemiecku. Nie wiecie, jak niemiecki jest straszny.
I co? I combo! Ale mi się nawet zachowało. Nie no, u nas w klasie to powiedzieli, co gówno? I lecę za nim teraz, wariat. Dawaj hard. I teraz w tą stronę. No. Tak, dobrze. Dobra, nie śpiewaj. Tam była kolega. O, baloniki. Uhu. Czy zbiorę? Ale to było trudne. Wiesz co, jak ja słyszę tę piosenkę, to to jest niemożliwe, żebym ja po prostu nie, nie, nie śpiewał do niej. Co? Life is brutal, nie? No nie wszystkim kolega na T S coś. O, kretyn, kretyn. Jeszcze buguje, kurde, no. Czemu nie? Jest moja ciężarówka. Ale to, kurde, trzyma K pięć, ciągle zakręt, zakręt, kurde. Co? I cię uniknął. Ej no, uniknąłem, ja to kliknąłem, no bo ja to pamiętam. Ale to nic. No, nawet nie nadążają kasę tam. Uuu, ale zmyła! Jakie rakieta odrzutowe to było. Ej, w klasycznym Sonicu tego nie było. Widzicie, tyl-, tylko u nas. Znaczy u nas, tylko w tym. Tylko w Sonicu. Ciągle już nic. Ogólnie C D Escape było robione w tym. To już nowy Sonic, tak? Bo to jest Sonic Adventure dwa to było. O, wbił właśnie kolega na T S A. Ciekawe. Daniel, no świetnie. Pozdrawiam Daniela. O, powiem wam, że jeszcze tylko dziesięć minut nagrywania. No tak, teraz mnie będzie tak pukać na T S ie.
Thanks, Big Blue. That's the first time I've ever been stolen.
Nie wiem, czy to wam tłumaczyć, czy nie.
Hmm.
Mamy artworka. Zamieniamy się w malutkiego Sonika. Czy malutkiego, w klasycznego. A, tak wam, tak wygląda ta um, kolejna, kolejny wielki boss. A to jest plansza Sonic Adventure D X. O ile się nie mylę. A mylić się nie mogę, gdyż nie jestem robotem, tak żebym się nie mylił. Co my tu mamy? Mamy coś tam, coś tam, żeby odkrywać sekretne oczy, coś tam, coś tam. Nie wiem, o co w tym chodziło, ale sobie zbiorę bańkę. Yeah. Holy. Co my tu mamy? O, jestem ponad. To jest coś. Yeah. I znowu pod wodą. O nie. Tak, a ja się będę wracać po kasę, nie? Dawaj, dawaj! Zdążę, zdążę. Yeah. A, widzicie, dobry jestem. Ja to potrafię złapać w odpowiednim momencie chwostę. Znaczy, bańkę. Wziąć. Powietrza złapać, żebym, kurde, nie zginął, nie? Wiecie, wiecie. O, nie, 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 nie. O, udało się. Lulz. Prawie bym spadł. I, i cztery. I, i trzy. I dwa. I jeden. A, widzicie. Mówię wam, że ja to potrafię takie rzeczy. Pływam sobie wodą. I ej. Odbijam się jeszcze. Czy to było w Sonic Adventure dwa? Czekajcie. Czekajcie, no bo tak, Sonic Adventure D X to było pierwsze. Już nie pamiętam. O, dobra. No! Serio? No! Ja nie wierzę, widzicie to? Aż przeczytam, która mapa jest którego Sonika. Albo który Sonic był pierwszy, nie? Mi się wydaje, że jednak Sonic Adventure D X to był ten najnowszy, nie? Bo można było grać tam Bigiem, Tailsem i tak dalej. Przecież ta mapa nie przypomina z D X-a, Sonic D X. Z D X-a to mi przypominała ta pierwsza. Znaczy tylko w Sonica D X grałem, jeśli chodzi o te, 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 tą część pośrednią, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Nie wiem, czy ktoś mnie tam słucha. Pewnie nikt. Ale wiecie, ja tam się tym nie przejmuję, nie? Bo ja sobie poradzę.
Znaczy była podobna mapa tam z wielbłądami, z delfinkami, z orkami i tak dalej. W sumie, więc... <clears throat> Nie wiem, na którą tutaj... No, aż tak chyba nie wyglądała, nie, nie dało się wejść pod wodę, z tego co pamiętam. To jest stary Sonic, ale i tak są ładne przejścia między tymi trzy D i dwa D. Fajna sprawa, fajna. To już nie jest tylko takie, wiecie, takie płaskie, tylko no wiemy, że coś się dzieje, nie? Buu. A, czy dam radę? Ale urwał. W ostatniej chwili po prostu. Urwał następnemu. Pamiętam, że były małpy, ale nie pamiętam, że mnie goniły jakieś małpy. Ej, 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 wo, wo. Nie! Luls, nawet nie wiedziałem, że mogę na portale stawiać. No, serio? Yeah! Jest ranga A. Nie, nie, nie. Nie wiem, zaraz, albo nawet wiecie co? Wpiszę to sobie od razu. No dlaczego by nie w sumie? Wpiszę to sobie w internecie. Zaraz, zaraz. Sonic Adventure Wikipedia. Proszę bardzo. Pojawiła się... Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Kiedy jest data wydania? Data wydania jest. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, dobra. Sonic Adventure dwa. A raz sprawdzę, żeby nie było. Data wydania. Hmm. Wiecie, że nie wiem. Wiecie, że nie wiem. Nie ma tu napisane. Zaraz, zaraz. To na Wikipedii powinno być. dwa tysiące pierwszy, czyli trzy lata później. Sonic Adventure D X.
No właśnie. Aha. Tutaj może będzie napisane. Data wydania dwa tysiące czwarty, czyli tak, czyli dobrze mówię, że właśnie Sonic, że ta mapa jest z Sonic Adventure. Była jakaś przerobiona, bo ja jej tak za bardzo nie pamiętam.
Jump up to this panel and grab hold of Once to perform a wall jump.
Wtedy takie trochę dodali, no bo tamta, tamta Sonic Adventure D X to była taka bardziej gra, no całkowicie za plecami Sonika, nie? To nie była taka taka planszuwa właśnie, taka, jaką teraz mamy przyjemność grać, grając w Sonika, tylko to taka planszuwa, wiecie, była po prostu w planszy jesteś jakiś coś tam grasz, coś tam, coś tam jedzie. Takie tam. Bajery. O, już się trafię, nie? No, ta kamera była tu niewygodna. No tak. Dobra, tutaj jakieś małpy. Pamiętam, że te małpy były. No i się udało. Ładnie, ładna kuźwa. No i za nerwy mam, nie? Co no, nie. Ta na pewno. Ta część była w Sonicu Adventure. To pamiętam. D X.
Press the X button to use boost and run across the surface of the water.
To nie dało się biegać po wodzie, teraz takie coś dodali. Ale na pewno z tą plażą i w ogóle, że tam przeskakiwałeś. To było, było. No, aż tak to nie wyglądało, co prawda ładnie i estetycznie, jak wygląda teraz. Ale powiem wam, że nie było źle, nie, nie było źle. Ja mam sentyment i mi się to podoba i tyle. I nie ma z tym problemu. Tego, tego nie było właśnie. Tam niektóre rzeczy wiadomo, że to dodawali, nie? No bo to normalne. Co tutaj mamy? Jakiś pociąg? O, samochodem będziemy mógł jechać. Czyli dobrą trasę wybrałem, skoro wpadłem do samochodu. Samochodu na pewno nie było, to ten dodali chyba taki taki taki. No spoko. Yeah. I skręcamy w takim go-karcie, Sonic Go-Kart. Uuu, go-kart się rozbił. A ja powinienem skoczyć tu na górę. Tak jest. Gdzie zawsze się ten głupi X, ale jakoś sobie poradzimy. Powinienem tam zmienić tor, byłoby mi lepiej. Wow. Dobrze, ale już ten odcinek powoli dobiega końca. Uff, dobrze, tam coś się mnie jakoś nie wyszczelił.
To było tak dla zmoru chyba tam postawione. Uhuhuhuhu. Oj, tutaj po wodzie. No. Ja głupi. Nie wiedząc, że to kolega. Waster. O, dawaj, dawaj, zdążę. Yeah. Byłem na tym po prawo i co? No i nic. No i nic. Ale to już jest koniec. Dotarliśmy do jakiejś świątyni, gdzie tam nie było świątyni, po prostu mieliśmy dotrzeć do tej osoby, do tej misji wysłać. To jest takie trudne. Tak. I myślę, że to by było na tyle w tym, w tym Sonicu. Teraz będzie filmik. <clears throat> Ja się z wami pożegnam. Później dodam do tego napisy, tak więc trzymajcie się. Do zobaczenia i pa pa!
So I think we've pieced together more of what's happening, and it's not good. Whoa! When that thing goes through time, it tears space apart, leaving the areas empty and dead, and sticking them in this weird white limbo. When the Sonics accelerate through time, they fix space, returning color and life.
Then I guess we have to run like there's no tomorrow, or there won't be a tomorrow.
It takes a mighty foe to trap a ninja. Be on your guard, Sonic. Hmm.